Bądź moim kolegą. Anon level 30, IQ też 30. Studiujesz bezrobocie. Mówią na ciebie Janosik, bo tak lubisz Tatry. Przynajmniej czteropak dziennie. Po dzisiejszym wieczorze to raczej agent Bond. James Bond. <laughs> Wracasz z dyskoteki w remizie. Bez lożki, więc jednak agent gówno. Nagle podbija do ciebie chochoł. Nigdy nie czytałeś Wyspiańskiego, więc nie wiesz ki chuj. Właściwie nigdy nie czytałeś nic, co nie zmieściłoby się na opakowaniu pasztetu drobiowego. Każesz chochołowi spierdalać. Chochoł rzuca na ciebie klątwę. Dajesz mu w ryj, czy co tam ma zamiast ryja. Wracasz do tej kupy cegieł, którą nazywasz domem. Idziesz spać. Rano kac, jak zwykle po bimbrze szwagra. Jedziesz składakiem do Dino po Tatry, znowu podbiega do ciebie chochoł, znowu każesz mu spierdalać, znowu rzuca na ciebie klątwę, znowu dajesz mu w ryj, czy co tam ma. W następnych latach dzieje się tak jeszcze 1500 100 900 razy. Wciąż bądź moim kolegą. Anon level 70. Emeryturka, kulturka. Idziesz po bułki i salceson. Podbiega do ciebie chochoł. Nie wytrzymujesz i pytasz go. Co? Chujów 100! To najpotężniejsza dotychczasowa klątwa. Dostajesz zawału. Przed oczami przelatuje ci całe życie, czyli gówno, bo w dupie byłeś. Budzisz się w szpitalu, przy twoim łóżku siedzi chochoł, zaczynasz płakać. Pielęgniarka pyta, czy czegoś ci potrzeba. Doktora! Przychodzi lekarz. Doktora nauk humanistycznych! Przychodzi doktor. Tłumaczysz mu, że prześladuje cię trochę słomy. Następnego dnia doktor przynosi ci stary egzemplarz Wesela. Heroicznym wysiłkiem czytasz. Chochoł trwa przy tobie. Jesteś u kresu sił, przed tobą ostatnie zdanie i ostatnie tchnienie. Zamykasz książkę, patrzysz chochołowi głęboko w słomę. Na ostatnim wydechu mówisz: No kurwa, nie rozumiem!